Cześć! Z tej strony SylwiaTestuje. Witajcie w moim muzycznym show, w którym występują laleczki LOL Surprise. Śpiewają, tańczą i grają na instrumentach. A najlepsze jest to, że dzisiaj do tych przepięknych, najnowszych z serii laleczek LOL Surprise dołączą urocze muzyczne zwierzaki. LOL Surprise Remix Pets. Aż dziewięć niespodzianek w środku. Muzyczne, muzyczne, muzyczne zwierzaki schowane w tym gigantycznym kartonie, który musimy otworzyć. Uwaga, jesteście gotowi? Tadam! I tutaj mamy nasze urocze, muzyczne pudełka. Mam nadzieję, że te zwierzaki również będą miały muzyczny klimat. Może nawet zagrają dla nas jakąś piosenkę. Byłoby super. Otwieramy pudełeczko. Oczywiście mamy tutaj instrukcję, jakąś ulotkę. O wow, jakie to jest duże. <laughs> Chyba muszę to w ten sposób wyciągnąć. <gasps> To jest magnetowid! A! Ja wiem, dzieciaki, że Wy jesteście nieco młodsi ode mnie i Wy możecie nie pamiętać tego typu sprzętu. Dzisiaj mamy płyty C D, a kiedyś były to właśnie kasety. O wow! Stereo LOL Surprise Remix. Wow, <laughs> mega się jaram. Wiem, że dzięki temu będziemy mogli stworzyć takie duże radio z głośnikami. Okej, otwieram dalsze części. Zwierzaka na razie tam chowam, żebyśmy na niego nie patrzyli za bardzo. Co to jest? Oczywiście niespodzianki, ulotka, a to? O rany, to też się wyciąga. Oh my god. <gasps> Czy to jest rączka do naszego radia? Czy to się tutaj instaluje? O rany, muszę się zastanowić. Poczekajcie, czy to tu? Chyba tak, chyba tutaj to się wkłada. <gasps> I będziemy mogli stworzyć takiego boomboxa. No dobra, to może na początek zabierzmy się za te niespodzianki. Mamy ich tutaj aż pięć, zawinięte w takie fajne papierki. To zaczynam sobie od pierwszej niespodzianki. Dun, dun, dun. <gasps> O wow, ale czad, to jest gitara. O wow, patrzcie na to. Gitara w kształcie gwiazdy dla prawdziwego artysty. Czyli, e, trafił nam się artysta, gitarzysta. Tutaj możemy dołączyć ten pasek, jego się zakłada, po to, aby, e, no, nasz zwierzak w tym przypadku mógł założyć po prostu tę gitarę. Mógł ją trzymać, wiecie, jak to zwykle mają gitarzyści założeni podczas, y, koncertu.
Tutaj cóż mamy? O, buciki! O wow, cztery! Jakie ładne, błękitne! Z takimi gwiazdkami na podeszwie, na takim wysokim koturnie. Srebrno-błękitne. Wow, idealnie pasują do tej gitary oczywiście. Tu jest coś dużego. Czyli mamy buteleczkę, a tak naprawdę kartonik. Kartonik błękitny w gwiazdki. I tutaj mamy stojaczek. Stojaczek, dzięki czemu będziemy mogli postawić naszego zwierzaka. Czy to są okulary? No, coś tak poznaję po kształcie. Zgadłam! Wow! Jakie ładne, srebrne okularki. Ale dużo jest tych dodatków, a to jeszcze nie koniec, jeszcze ostatnia tutaj. Niespodzianka, no tak. O, co, co to jest? To nie wygląda jak dla zwierzaka. Słuchajcie, czy ten zwierzak będzie mieć taką postać ludzką? O rany, o, o co tutaj chodzi? Nie mam pojęcia, jak te zwierzaki mają wyglądać, ale ten strój wygląda jak dla laleczki LOL, tylko że ma tutaj taką dużą dziurę. Zobaczcie, mamy ręce ruchome. Tutaj miejsce na nóżki. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Jestem mega, mega zdziwiona, ale wszystko jest w takim błękitno-srebrnym klimacie. Wszystkie te rzeczy odkładam i teraz uwaga, dan, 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 nasz zwierzak. A, już się nie mogę doczekać, od razu go wyciągnę. O rany! Boski, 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 to jest chyba królik. A, patrzcie na takie ma uszy królika. I królicze, taki pomponik. No ja cię kręcę, no nie mogę z tego, nie? Jakie to jest piękne. O wow! Jaka ona jest boska. Nie mam pojęcia, do jakiej ona laleczki pasuje. Chyba nie mam, zresztą na pewno nie mam tej laleczki w swojej kolekcji. Może ona dopiero się pojawi. Jaka fajna dziewczyna. Wow, jaki ma makijaż. Jakie w ogóle włosy kolorowe. O rany, jestem nią zachwycona. Już wiem, dlaczego były cztery yy, buciki. No dobra, teraz musimy to jakoś ubrać. O rany, jak, jak to zrobić? Patrzcie, tutaj mamy tylko taką dziurkę. Powiem szczerze, że musiałam zerknąć na ulotkę, żeby się dowiedzieć, jak ubrać tę lalkę i zaraz Wam to pokażę. To, co LOL Surprise tutaj wymyśliło, to jest, słuchajcie, jakiś totalny kosmos. Bo te zwierzaki są tak ubrane, że swoim wyglądem przypominają ludzi. Normalne postaci. Zobaczcie na to. A!
<laughs> Dlatego te ręce są tutaj dodane. Oh my god. Nie wiem, czy to jest dobre. Ja chyba jednak wolę tradycyjne, normalne zwierzaczki, nawet takie z jakimiś malutkimi ubraniami, bez jakichś tam dużych dodatków. Tu mamy jeszcze, patrzcie na to, okulary. Oczywiście jeszcze gitara. I teraz, gdy patrzymy na tego zwierzaka, to on w ogóle nie wygląda jak zwierzak, tylko jak laleczka. Nie wiem, co o tym sądzicie. Wiecie co? Napiszcie mi na dole w komentarzu, jaka jest Wasza ocena dla lol Surprise Remix Pets. Bo moim zdaniem ym, te figurki już nie do końca wyglądają jak zwierzaki, szczególnie gdy są ubrane. Więc no nie wiem, czy to poszło w dobrą stronę. Przynajmniej taka jest moja ocena. Widzę, że tutaj mamy jakieś teksty piosenek, możemy je uzupełniać. No i to są nasze zwariowane zwierzaki. To, co się tutaj dzieje na tej ulotce, to jest jakiś kosmos. Oh my god. Mamy country krowę. Mamy jakąś balową yy, figurkę i to jest w ogóle jakby wiewiórka. Oczywiście są koty, psy. Tutaj jest nasza yy, figurka, ona jest z hip-hop klubu Funk Bunny. No nie, no to słuchajcie, to jest kosmos. Tutaj ona ma gitarę. Tutaj też jest gitara, tu jest akordeon, tu jest mikrofon, tutaj są talerze, trąbka. No słuchajcie, odlot totalny. Teraz Wam pokażę, jak z tego stworzyć e, fajne radio, a w zasadzie takiego prawdziwego boomboxa. Z powrotem montujemy to. Tutaj mam mój stojak na figurkę. Oczywiście kaseta się otwiera i zobaczcie, co się w niej kryje. Tutaj już nie ma muzyczki, natomiast mamy Crew Remix. Wiecie, co tutaj się dzieje? Wyciągamy tę taśmę i mamy naklejki. I te naklejki są potrzebne po to, aby uzupełnić na ulotkach teksty piosenek. Jeżeli skolekcjonujemy wszystkie takie kasety, to chyba będziemy mogli mieć cały tekst. Coś takiego udało mi się tam wyczytać. No dobra, postaram się to tutaj wcisnąć z powrotem. I wkładamy kasetę. To się tak robiło. A słuchajcie, przypomina mi się moje dzieciństwo. <laughs> Jak byłam właśnie dzieckiem, to miałam bardzo dużo kaset. Mi się tutaj trafiło różowe pudełeczko. W ogóle przepraszam Was, ale mam tutaj mnóstwo konfetti, bo otwierałam laleczkę na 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 Surprise wczoraj i wszystko mi tutaj zostało. Więc powinna mieć różowe głośniki, ale ja sobie dam takie głośniki, które mam tutaj dwa takie same. Najpierw jednak jeszcze otwieramy i musimy tutaj wycisnąć te końcówki jakby.
I na takie zatrzaski dołączamy boczne tutaj jakby głośniki, a głośniki to są pudełka od oczywiście laleczek LOL Surprise z najnowszej serii Remix. No i dzięki temu stworzyliśmy takie super radio. Mega, mega fajne, możemy je podnieść tutaj za tę rączkę. Yy, tutaj mamy oczywiście przyciski do odtwarzania muzyki, a po bokach z jednej strony i z drugiej są głośniki. I tak oto nasze fantastyczne radio, które nazywane jest boomboxem, stworzyło nam piękną scenę, abyśmy mogli ustawić nasze laleczki, nasze piosenkarki, nasze artystki, a do tego naszego uroczego, słodkiego, kolorowego petsa. Oto moje wielkie muzyczne show, które dobiegło już końca. Mogliście dzisiaj poznać LOL Surprise Remix Pets. A w tym pudełku mam jeszcze więcej tych słodkich zwierzaków, więc czekajcie na kolejne odcinki, ale tylko wtedy, jeżeli każdy z Was zostawi lajka, czyli kciuka do góry. Ja się już z Wami żegnam. Pamiętajcie, aby w komentarzu ocenić och, tę nową serię, czyli muzyczne zwierzaki. Pa, pa!